Tak Jowiszowy świat. Czy Jowisz zawsze, zawsze przeinaczył? Jowisz nie chce nigdy przeinaczyć, lecz natura ludzka jest posiadać, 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 mieć, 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 mieć. I w tym posiadaniu i zbyt wielkiej oszustwie własnych myśli można zwyciężyć tylko w jeden sposób. To walka ze sobą i walka z uczciwością własnych doznań. Doznań, które musimy zbudować na zasadzie wyzwolenia i zrozumienia jeszcze, że nie jesteśmy najwięksi, że nie jesteśmy najbardziej zobowiązani do zwycięstwa. Jowisz nadaje nam tytuł Chcesz, to bierz. Tylko wybieraj co. I bez świadomości wybierasz, wybierasz tylko zło i jesteś niepojęty. Kto inny cię ogląda i nie wiesz nagle, że stajesz się coraz bardziej zakłamany. W mojej literaturze to Niemcy Kruczkowskiego wykazywały właśnie ten fakt jabłka. I w literaturze światowej to jabłko się powtarza kilkanaście razy. To wygnanie z drzewa świadomości i odejście w niebyt. Bo co by dała świadomość? Do tej pory, jeżeli mamy cokolwiek świadome, to przegrywamy. Jeżeli prawda może nas zabić. Chociażby, jeżeli lekarz mówi do ciebie, pan ma raka. I wychodzimy i wytwarzamy tego raka. Czy na przykład to często jest u mnie, kiedy rozmawiam i nagle dziewczyna, ojejku, powiedziałeś, że jest tak. Właśnie tak. Tylko czy ty rozumiesz jedną rzecz najważniejszą, że w rzeczywistości to nie ty przegrywasz, tylko wygrywasz. Bo po to ci powiedziałem, żeby stworzyć to ziarno, które wykiełkuje najpiękniejszym drzewem.
I to drzewo da następne owoce, ale owoce w tysiącach tej samej materii. Jeżeli bierzemy in vitro i mamy kawałek tkanki i ją podzielimy, mamy te same egzemplarze. No więc jeżeli masz szansę, rozmnażaj. Rozmnażaj i Jowisz daje to rozmnożenie. Tylko właśnie, czy rozmnożysz zło, czy rozmnożysz dobro? To jest na zasadzie po prostu troszeczkę ruletki lub tego węzła, który można było przeciąć jednym mieczem, ale <laughs> trzeba było mieć ten miecz i trzeba było być tą osobą. A większość nas jest po prostu zwykłymi, no właśnie, tylko zwykłymi ludźmi, którzy nie potrafią odegrać najważniejszej sprawy dobra. Straszne, a jednak tak prawdziwe.